Co dzisiaj mamy?
Dzisiaj mamy czwartego stycznia, o ile się nie mylę. Zatem nowy rok, nowe eksperymenty. Słuchajcie, bardzo mnie zainspirowała sytuacja z piwowarskiego domu Hobbita Kłaska, gdzie Marlena wzięła nakladany hermelin, klasyka, ale były też do wyboru nakladane olomouckie twaróżki. Pierwszy raz widziałem coś takiego, żeby marynować olomouckie twaróżki, więc Marlena się nie zgodziła absolutnie, żeby to wziąć wtedy w Ostrawie. Zatem co? Robimy domowo. Robimy domowo po raz pierwszy w Polsce. Chyba że wiecie o takim eksperymencie, dawajcie znać, czy ktoś to zrobił wcześniej. Pierwsza sprawa. Korken, malutkie słoiczki. Kupiłem je pół roku temu. Nie wiedziałem, po co one mają być. Cena dziesięć złotych w promocji w Ikei. Już teraz wiem, właśnie idealnie, idealnie takie maluchy na olomouckie twaróżki. No po prostu stworzone do tego, więc już wyciągam pierwszego słoiczka. To idzie w odstawkę. E, powinno to wszystko zostać oczywiście jakoś tam przepłukane. E, ale Boże. Tak, jest izolacja, jest guma, papier leci. Słuchajcie, pachnie naprawdę neutralnie. Jeżeli coś nie wyjdzie, o, o, możecie mi powiedzieć, tak, nie zostało wrzątkiem przepłukane, walić to, walić to. E, to jest eksperyment. Olomouckie twaróżki z datą siedemnastego stycznia, więc mamy naprawdę, byliśmy w Ostrawie w zeszły weekend, czyli są naprawdę świeże. Naprawdę świeże. Tutaj proszę pokazać, jak je otwieram. Tak jest. No właśnie, czy całość pójdzie? One już naprawdę wyglądają fajnie dojrzale. E, kurczę, no nie, chyba całość się nie zmieści. Całość się chyba nie zmieści, więc tego górnego olomouckiego muszę tutaj wydzielić. No i co? E, one są lepkie. E, były komentarze, co jest grane z tymi twaróżkami z Losztic? Czy one są takie lepkie? Tak, nawet jak one są w miarę e, młode, to one są lepkie. Dobra, Marlena już tutaj mi przygotowała czosnek. Zgniatamy jak elegancko na programach kulinarnych. Będzie, będzie klasycznie, słuchajcie, będzie klasycznie. E, liść bobkowy od Barbary. Pozdrawiamy Barbarę, mamę Marleny. Wrzuciła naprawdę nam solidną e, partię. Tak, trzeba pokruszyć. Jak to na Śląsku chyba mówią, liść bobkowy, a w Polsce pozostałej się mówi jak?
Marlena?
Liść laurowy.
Liść laurowy, tak jest, liść laurowy. I yy, no właśnie, miałem zastosować paprykę, ale nie chcę rozdzielać yy, tych, yy, tych serków, więc może troszeczkę pójdzie tej papryki po prostu na wierzch. Tutaj zapraszam do skadrowania. Tyle, nie? I co? I jako ostatnia rzecz... Kurczę, ja myślałem, że... Czy nie mamy pieprzu w kulkach?
Szukaliśmy, nie mamy.
Szukaliśmy, nie mówimy tego w Czechach, oczywiście. <gasps> Będzie pikantnie! Ale przyjebałem, ale przyjebałem, no nie. No, akcja z pieprzem była niezła. Na szczęście poradziliśmy sobie, wywaliliśmy pieprz na zewnątrz. Tak wygląda twaróżek chwilę przed wrzuceniem oleju. Także teraz y, najważniejsza rzecz, rzecz, jeżeli chodzi o nakladane syrki. Wrzucamy, wrzucamy. Y, czy wszystko poszło, tak?
Wydaje mi się, że tak.
No.
No już chyba.
Tak, i słuchajcie, i ten olej będzie pracował, to jest standard, jeżeli chodzi o zarówno nakladany hermelin, jak i nakladane twaróżki. Ten olej będzie pracował, on będzie wychodził, więc yy, tutaj jeszcze łyżeczką właśnie zamoczę, upchnę trochę. Tak. Bo rzecz, która będzie wystawać poza olej, się zepsuje. Musi być olejem wszystko zalane. Ten olej będzie wychodził, więc podłóżcie serwetkę. Tydzień czasu w cieple, potem do lodówki. Taka jest zasada. Dobra. Haha, no właśnie. Trzeba założyć gumę, bo bez gumy to nic się nie uda. Yy, dobra, to chwilę potrwa. Słuchajcie, nieśmieszny żart w ogóle seksistowski. Marlena mi pomogła z gumą założyć gumę. Ale tak to jest. To jest współpraca. Sam człowiek nie zrobi takiego fajnego y, serka. Dobra, ja już widzę, że ten serek trochę wystaje. Możliwe, że ten górny będzie trochę na straty. No cóż zrobić, ale chodzi też o wizualną sytuację, żeby to naprawdę pięknie wyglądało. I tak jest!
No pokaż go.
Guma założona. Piękny, olomoucki, nakladany syrek po raz pierwszy w dziejach docentów.
czwartego stycznia tydzień. Tydzień czasu powinien być marynowany w cieple. No i mam nadzieję, że za tydzień się spotykamy i go degustujemy. Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Czołem, miał być tydzień. E, zobaczcie, <laughs> czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, a dzisiaj mamy piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego, więc no dwa miesiące się zeszło. Tak jak obiecywałem, tydzień był w cieple, tydzień e, tam e, fermentacja mm, zachodziła. No i potem na te dwa miechy trafił do lodówy. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Nabrał trochę koloru, ale jednocześnie jest bardzo klarowne. Olej tutaj nie zmętniał, więc no wygląda to apetycznie. A jak będzie smakować, za chwilę się przekonamy. Otworzę i wjeżdża to na talerz. Moment. No i spójrzcie, serek wyjęty z, ze słoiczka tak wygląda. Pływa w oleju, więc no na pewno jedzenie niemarynowanego jest bardziej dietetyczne niż <laughs> w tej formie. Jak to pachnie? Super, taki trochę jak hermelin marynowany. Jest ten motyw papryki, czosnku. Super, naprawdę. Chociaż tutaj papryki właściwie nie było, więc nie wiem, bardziej czosnek chyba. Bardzo przyjemnie pachnie i trochę specyficznego aromatu dla olomouckich jest zachowane. Tak wygląda w przekroju. No i dziabamy. Mmm. Ale słony, ekstremalnie słony, naprawdę. <laughs> Mmm. Rewelacja, że on cały czas ma zintegrowaną strukturę. Ja myślałem, że on będzie już totalnie taki rozklapciały, jakiś sflaczały. On jest twardawy. Ekstra. Naprawdę nie spodziewałem się takiego efektu. Twardy, taki kryształkowy, tak jak dojrzały żółty ser ma takie kryształki. Bardzo charakterny, bardzo wyrazisty w smaku. Oprócz tej słoności jest fajna czosnkowość, cebula, sam ser mm, ma takie trochę korzenne motywy. No pychota, słuchajcie, więc nie żałuję. Eksperyment jest bardzo udany. Marynowane hermeliny, zajebista, super sprawa. Mm. I fajne, bo wcale nie takie ciężkie jak te nasze robione domowo hermeliny. Olomouckie są jak gdyby mm, bardziej przystępne, łatwiej, e, <laughs> łatwiej pewnie je organizm strawi, niż miałby się męczyć z tymi hermelinami w oleju. Także słuchajcie, no zjem, jem ze smakiem, super sprawa.
Olomouckie, zdecydowane polecanko. Nara! A jeszcze na koniec Wam chcę pokazać, jak fantastycznie się spłaszczyły te serki, tak? <laughs> Takie naleśniki się z nich zrobiły. Ekstra, naprawdę polecam. Na razie.